Te tony ryb, które są wyławiane, no ja widziałem na własne oczy wczoraj, będąc koło dziewiętnastej przy, przy Odrze, widziałem wędkarzy, którzy wyciągali dziesiątki worków na śmieci z, ze śniętymi rybami. Potem podszedłem jeszcze do samego brzegu, gdzie jeszcze małe ryby leżały i to sporo takich małych ryb śniętych. Nie było. Pierwszy raz mi się zdarzyło, jak będąc przy Odrze, nie było żadnego ptactwa, nie było żadnych innych zwierząt. Po prostu jakby wszystkie uciekały, wiedząc, co tam się dzieje. Wygląda to tragicznie. Widać po prostu, jakby ta rzeka umarła, wymierała. No i to był widok naprawdę porażający, bo Odra naprawdę jest wielką rzeką. Każdy, kto był przy Odrze, to wie, jaka to jest potęga i naraz z dnia na dzień widać, jak umiera. Z tego, co wiadomo i z doniesień medialnych, i z tego, co udało się dowiedzieć, no, wyciągnięto już tony po prostu śniętych ryb. Od dwudziestego szóstego lipca były pierwsze zgłoszenia do Wód Polskich, że coś się dzieje już na Dolnym Śląsku przy Odrze, że właśnie cała masa śniętych ryb tam jest. Minęły trzy tygodnie, Wody Polskie, Inspektorat Ochrony Środowiska nie zajmował się tematem. Jeszcze w środę przecież prezes Wód Polskich zapewniał, że tam się nic nie dzieje. Parę świętych ryb, trochę może zanieczyszczone, ale nic poważnego. Wczoraj sytuacja już się diametralnie zmieniła. Naraz mówią o tym, że zagrożenie jest poważne, aczkolwiek nie wszyscy. Bo wczoraj między innymi wiceminister infrastruktury, proszę mnie nawet nie pytać, czemu infrastruktury, tam jest taki bałagan, że infrastruktura odpowiada również za wody, przyjechał do, do Cigacic i powiedział, że dzieci się mogą właściwie kąpać w tej Odrze, że wszystko jest okej. Jak mu dzisiaj rano powtórzył to w regionalnej rozgłośni Połowskiego Radia, że poniżej Cigacic właściwie można łowić ryby, jeść, kąpać się. No, że co prawda trzeba poczekać na oficjalny komunikat, który potwierdzi to albo nie potwierdzi, no ale generalnie jest spokojnie. No i potem dostaliśmy około pierwszej dzisiaj, nie wszyscy, bo moja żona na przykład nie dostała, ja dostałem, alert odnośnie tego, że jednak nie kąpać się w tej Odrze i nie jeść ryb. Także no, sytuacja najwidoczniej jest poważna, dojrzała do tego, żeby podjąć kroki. Tu zostały zwolnione dwie osoby, moim zdaniem jeszcze więcej osób, między innymi ten wiceminister infrastruktury powinien zostać zdymisjonowany, ale co najważniejsze, znajdźmy przyczynę tego, znajdźmy, kto spowodował tą katastrofę i ukażmy tą osobę przykładnie, tak aby taka sytuacja nigdy więcej się nie powtórzyła. Kara pozbawienia, do, dożywotniego pozbawienia wolności to jest moim zdaniem kara odpowiednia dla osoby, która się tego dopuściła.